Firma istnieje od 1938 roku, gdzie w 1939 roku wyprodukowaliśmy pierwsze opryskiwacze ręczne, w 1948 opryskiwacze jeżdżące, gdzie przechodząc już do roku 86 mamy pierwszy opryskiwacz samojezdny, czyli do dnia dzisiejszego produkujemy opryskiwacze samojezdne, to już mamy 33 lata. Ale patrząc z tej perspektywy, nasze doświadczenie z opryskiwaczami to jest prawie 100 lat. W tym się specjalizujemy. Firma Agrifac przy projektowaniu i produkcji swoich opryskiwaczy podchodzi z perspektywy klienta. To jest tak zwane 4E, czyli podchodzimy do tego, żeby klient miał maszynę efektywną, żeby klient maszynę miał ergonomiczną, żeby maszyna była ekologiczna, no i przede wszystkim dla finalnego klienta, co jest najważniejsze? Kasa, czyli że maszyna ma być ekonomiczna. Następnym krokiem z naszej perspektywy w rolnictwie precyzyjnym jest idea NEED Farming, gdzie nasz opryskiwacz współpracuje z dronem, nasz opryskiwacz współpracuje z satelitą, nasz opryskiwacz z różnymi sensorami, albo nasz opryskiwacz może być wyposażony w inteligentne kamery. Ta idea NEED Farmingu wspólnie z najnowszymi technologiami to jest właśnie podejście, że nie patrzymy na całe pole, tylko patrzymy na perspektywę jednej rośliny. To jedna roślina ma dostać to lekarstwo, to jedna roślina ma być w odpowiedni sposób odżywiona. I na to skupiamy się na tej jednej roślinie zamiast na całym polu. System kamer AiCPlus. AiCPlus, czyli sztuczna inteligencja kamery, Artificial Intelligence Cameras, które są zamontowane na tym opryskiwaczu, który dzisiaj sobie zobaczymy. To jest system kamer, który potrafi się sam uczyć i jest w stanie rozpoznawać chwasty ze względu na ich kolor, strukturę, kształt.
Krótki filmik a propos naszych kamer i naszego rozwiązania na opryskiwaczu. Co każdy z nas patrzy na pieniądze. Tu jest przykład z Australii, bo od tego rynku zaczęliśmy, który jest zrobiony na podstawie gospodarstwa o 6200 hektarów. To jest tak zwany oprysk brązowy na zielonym, czyli na zwykłej ziemi mamy robiony oprysk tam, w tych miejscach, gdzie się pojawiają chwasty, które chcemy zniszczyć. Tak? Przy wielkości 6200, 150 litrów hektarów na dawka, w normalny, konwencjonalny sposób byśmy zużyli 930 tysięcy litrów. Chemii 27 tysięcy. Teraz 223 napełnienia, które zajęłyby nam 116 godzin. Łączna wartość chemii, która byłaby wypryskana na takim standardowym polu, to jest ponad 150 tysięcy dolarów. Dzięki systemowi AiCPlus firmy Agrifac oszczędności są 93%, ponieważ jest tylko oprysk miejscowy tam, gdzie jest potrzebny. Zużyliśmy 60 tysięcy litrów, chemii 1800, tak naprawdę tylko 12 napełnień, które zajęły nam 6 godzin. I różnica w cenie na wydanej chemii to jest 150 tysięcy dolarów. Teraz będzie przykład już tak zwany zielone na zielone, tak? Czyli dużo prościej było wcześniej, jeżeli mieliśmy brązowe pole, a teraz mamy łan, w którym ma wychwycić pojedyncze chwasty. Tutaj w tym momencie mówimy o rzodkiewce. Proszę zwrócić uwagę, że kamera rozpoznaje i pryska dokładnie w tym miejscu, gdzie jest to potrzebne. System StrictSprayPlus, gdzie mamy na ramieniu, na belce 4 sensory, które wysyłają po 3 sygnały do ziemi, tudzież do łanu, dzięki czemu fizycznie belka jest w stanie być bardzo stabilna i zachować odległość od ziemi, tudzież od łanu.
Jesteśmy producentem, który ma w swojej ofercie dysze, które mają możliwość otwierania się, zamykania do 100 razy w ciągu jednej sekundy. Dzięki czemu każda jedna dysza może się otworzyć i może zamknąć, przez co jest w stanie dać odpowiednią dawkę. Każda jedna dysza. Proszę zwrócić uwagę, przy opryskiwaczu Agrifac mamy równomierne pokrycie niezależnie od miejsca, od zakrętu. Przy konwencjonalnym 250%, czyli tu przedawkowaliśmy, a tu daliśmy za mało. I tak jak mówiłem, rolnicy przedawkowują, żeby tu było wystarczająco. Czyli jedna dysza, jedna sekcja, później korekcja kąta, później korekcja prędkości. To wszystko jest system StrictSprayPlus, który daje odpowiednią dawkę w trakcie zakrętów.
Też dokładnie widać, że jak jedzie po łukach, to strona zewnętrzna pryska intensywniej, strona wewnętrzna znacznie słabiej, tak?
Kolejną kwestią, którą mamy w swojej ofercie, to jest system Dynamic Dose i to jest oprysk z mapami zadaniowymi. Współpracujemy z dronami, współpracujemy z satelitami, gdzie zbierając te dane, nasz opryskiwacz jest w stanie dawkować co do każdej jednej indywidualnej rośliny. Zebraliśmy informacje z drona, wprowadzamy informacje do opryskiwacza i opryskiwacz jest w stanie z dokładnością do 25 cm potraktować każdą indywidualną roślinę z osobna. Tu mamy tą samą mapę, tak zwane precyzyjne rolnictwo po lewej stronie i następny krok z naszej perspektywy, którym jest idea NEED Farming, po prawej stronie mapa dla opryskiwacza Agrifac. Proszę zwrócić uwagę, to jest ta sama mapa, a jednak ze względu na całkowicie inną dokładność dawkowanie będzie całkowicie różne. Czyli tu praktycznie każda jedna roślina dostaje tą samą dawkę, a po prawej stronie osobno rozpatrujemy każdą jedną roślinę, zmieniając dawkę i oddając odpowiednią dawkę dla odpowiedniej rośliny. Oczywiście to ma przede wszystkim przełożenie na czas i na pieniądze dla naszych użytkowników. Współpracujemy z Uniwersytetem Wageningen z Holandii, który przeprowadził testy. To były zrobione testy na faktycznym polu, to są fizyczne testy i te rezultaty to jest informacja z Uniwersytetu Wageningen, gdzie było zrobione przy wielkości pola 17 hektarów, dawka 150 litrów. Przy konwencjonalnym opryskiwaczu łączna suma oprysku to było 2550 litrów.
Przy rolnictwie precyzyjnym zeszliśmy do 2000 litrów. Agrifac ze względu na swoją dokładność zszedł jeszcze do 982 litrów. Oszczędność 61,5%. To są rzeczywiste dane, które otrzymaliśmy z Uniwersytetu. Rzecz, jaką chciałbym wspomnieć, to jest idea MyAgrifac, która jest w naszych opryskiwaczach. Czyli nasze opryskiwacze są połączone online z komputerem właściciela użytkownika. Tak? Mamy biznesmena, który ma gospodarstwo, są jego pracownicy i fizycznie maszyna jest połączona online. Dzięki czemu widzimy, gdzie maszyna pracuje. Możemy połączyć się z częściami, możemy ściągnąć instrukcje, możemy uzyskiwać informacje o pracy maszyny. Maszyna sama przypomina o przeglądach albo informuje o jakichś błędach, które może jakiś czujnik, coś nie zadziałało. Tak? I to automatycznie maszyna połączona online jest w stanie przekazać do właściciela, do użytkownika. Podsumowując, idea NEED Farming to kolejny krok w rolnictwie precyzyjnym. To podejście do rolnictwa z perspektywy pojedynczej rośliny, a nie z perspektywy całego pola. I z naszą technologią jesteśmy w stanie zaoszczędzić wiele pieniędzy dla naszych finalnych użytkowników.